Rozpoczynamy, proszę Państwa, drugi dzień. Oj, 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 co my tu mamy? Krystyna nam pokazała swoje umiejętności gimnastyczne. Może one nie będą potrzebne dzisiaj w tym meczu. Ostatni mecz Ligi Mistrzów, dwa wyg- dwie wygrane powodują, że gramy w finale, a w finale gramy właśnie z tą samą drużyną, także my mamy najpierw taki przedmecz, żeby zorientować się, jak Borek gra i potem już na mecz finałowy zagrać na pełne sto procent. Rozpoczął Borek, wygrał papier, kamień, nożyce. Miron, dobre zagranie do, tyłu, do przodu. Popędził Maciek. Bramkarz jednak pozwoli wyjść piłce. Od bramki rozpoczną, widzimy na jak duże bramki grają ci młodzi zawodnicy z rocznika dwa tysiące dwunastego. Wyrzucona piłka ręką, Miron za łatwo, Krysia. Dobra interwencja, broni Kamil, jeszcze nie koniec! Co tu się dzieje? Kamil broni! Broni Kamil! Ależ interwencja! Rzut rożny, świetnie Maciek do przodu. Pan Paweł, oczywiście, pan Paweł. I teraz jest szansa, Krystyna przejmuje piłkę! O, jaka bomba, szkoda, że prosto bramkarza! Tam była ręka, panie sędzio. Jeszcze Madzia. Madzia, pole karne. Zakotłowało się, Filip walczy o odzyskanie piłki. Przepchnięty. I niebezpiecznie, trzeba wracać. Pędzi Raczek. Znakomicie Madzia. Graj, graj, graj do końca, dawaj Miron, dawaj! Madzia nie na raz. Rzut wolny. Borek przed szansą. Maciej. To tak. Niebezpiecznie. Filip, szansa! Brawo dla Maćka za walkę. Odcina. Dawaj, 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 dawaj teraz. Brawo dla Mirona, Krysia. Jeszcze raz Miron. Świetnie. Filip w walce. Wręcz. Madzia. Filipowi coś się stało. Dawaj, przejąć piłkę! Dawaj, dawaj! Łap! Maciek. Maciek. Jest Madzia. Ale bomba! Kurde. Dobrze, Madzia, brawo! Madzia przejęła piłkę, dobre zagranie do Maćka. Maciek, Maciek, aj, szkoda, bo kusił się o strzał. Leon. Leon, dawaj, dawaj! Dawaj, Miron! Krysia przed szansą. Dobrze, Krysia. Dawaj, Maciek, podejdź teraz. Brawo! Leon, dawaj!
Kryś, Krysia oddała strzał prosto w bramkarza i Filip oddał strzał koło bramki. Dobrze teraz Krysia. Krysia, ładne podanie do Leona. Leon. Leon ładnie. Oj. Po co? Po co Maciek? Dawaj, dawaj ktoś! Krysia, dawaj! Albo Leon! Dawaj, bo był plecami! To jest z tyłu.
Miron! Miron!
Czekaj, przy naszej, przy naszej, przy naszej. Poczekaj. Przy naszej, spokojnie. Strzał!
Czemu nie strzelają? Boją się strzelać. Szeroko, brawo, jeszcze szerzej, jeszcze rozszerz grę. Świetnie, o to chodzi.
No!
O to chodzi.
Uważ!
Faul.
Graj, graj, mamy piłkę! Strzel!
Na bramkę!
Maciek, strzał! O! Kurwa. Pan Paweł! jeden zero. Dawaj, dawaj za ciosem! Brawo! Maciek, Leona masz! Uderz, Leon! Uuu! Brawo, Leon! dwa zero. Dawaj, dawaj! Za ciosem! Nie dajcie im się rozpędzić, za ciosem uderzacie kolejne. Otóż nie. Nie za blisko, panie sędzio. No nie wiem, jakbym to zagrał. Patrz. No, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Dziewiątka!
Do przodu.
Dawaj, Krysia, dawaj, Krysia, dawaj! Dawaj na niego! Dawaj, Krysia, na nich! Dawaj, Oskar, dawaj, Maciek! Podejdź, podejdź, podejdź! Brawo, Maciek! Krysia, dawaj do przodu, masz Oskara, Oskar! Oskar lewa!
Paweł! Trzech na dwóch było, zagraj do Oskara jeszcze.
Madzia przed szansą, Krysia. Krysia. Krysia przed szansą. Aj, nie umiem liczyć chyba. Nie, to nie umiem liczyć. Brawo, Madzia! Dawaj, Oskar, do niego, dawaj! Brawo, Madzia! Uderz! Dobrze! Maciek, brawo! Brawo, Maciek!
Dawaj, Oskar, do niego podejdź! Podejdź, Paweł! Madzia! Madzia, rzut rożny.
Patrz, znowu nocny gol.
A idź. Uczytali to. Ho, ho. U. Ajejej. Wracamy do krycia! Brawo, Maciek. Ja niech Maciek tu stoi.
Mówiłem mu, żeby już się nie włączał, bo zostały dwie minuty. Wracamy, wracamy.
Wracamy, wracamy, Krysia!
Nie na raz.
Dawaj, dawaj! Dawaj! Podejdź, Kuba, od razu! Brawo! Brawo, Madzia! Dawaj, dawaj, dawaj za nimi! Murawę. Nie wchodź, Leon, na murawę.
Twoja, Franek.
Maciek przód, brawo!
Do przodu, Krysia.
Dawaj, Krysia!
Nasza.
Dawaj, Krysia, do przodu! Ze strzałem! O! Chodzi Leon. Maciek. Dobrze. Ło, patrz! Aj. Brawo, Maciek. Super Madzia była.
Dałaś się odpocznij.
Pocznij.
W finale będzie.
Krysia, podejdź. Brawo, Krysia. Leon do końca, dawaj! Dawaj za piłą! Dawaj, Kubę! Kubiczki! Bramka samobójcza. Koniec!
Graj, graj! Graj do blisko! Graj, graj! Graj do blisko!
Dawaj blisko, kryjemy!
Blisko, blisko, koniec meczu.
Podejdź, Leon. Usiądź, Leon, do przodu.